Zazwyczaj każdemu turyście i każdemu człowiekowi, który dociera w jakieś miejsce, to przede wszystkim nie rzuca się coś w oczy, tylko rzuca się w nos. To już Marcel Proust pisał, że tym zmysłem, który najbardziej zostawia najgłębsze ślady w pamięci, to jest zmysł węchu. No i Indie pachną specyficznie, ale to nie jest to, co mi przede wszystkim w Indiach, co zostało w mojej pamięci i w mojej świadomości. W mojej świadomości Indie to przede wszystkim miejsce, w którym jakoś dziwnie dobrze się czuję. Tak swojsko. Ja nie czuję w ogóle żadnego stresu przed Indiami. Jak pierwszy raz wylądowałem w Indiach, to było coś dla mnie zaskakującego, bo jak się ląduje w krajach azjatyckich, afrykańskich, w krajach dalekich od Europy, to mamy jakiś taki stres, bo to jednak jest coś nieznanego. I mimo że na przykład ja często latam na Bliski Wschód, to zawsze jak tam przylatuję, mimo że trochę gadam po arabsku, to na Bliskim Wschodzie zawsze jakiś taki mały stres czuję. W Afryce podobnie, bo zawsze coś cię czeka nieoczekiwanego. A w Indiach tak nie jest. Do Indii latam jak do domu. I pierwszy raz, jak poleciałem do Indii, było tak samo. Wydawało mi się, że ja już tu kiedyś byłem.